Komisja Komisja skrutacyjna, protokół Komisji Skrutacyjnej z przeprowadzonego głosowania tajnego na trzydziestej czwartej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miasta Świnoujście w dniu szóstego marca dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miasta Świnoujście. Komisja w składzie: przewodnicząca Elżbieta Jabłońska, sekretarz Sławomir Nowicki, członek Andrzej Mrozek, członek Robert Gawroński. Stwierdza się, że w sesji Rady według listy obecności wzięło udział dwudziestu jeden radnych, w tym uprawnionych do głosowania dwudziestu jeden radnych. Komisja skrutacyjna przygotowała dwadzieścia jeden kart do głosowania, wydano dwadzieścia jeden kart. W głosowaniu tajnym udział wzięło dwudziestu jeden radnych, oddano dwadzieścia głosów ważnych, jeden głos nieważny, nie postawiono znaku X na karcie. Za wyborem pana Dariusza Śliwińskiego na przewodniczącego Rady Miasta Świnoujście głosowało dwunastu radnych, przeciw głosowało ośmiu radnych, głosów wstrzymujących się nie było. Komisja skrutacyjna stwierdza, że w wyniku przeprowadzonego głosowania tajnego pan Dariusz Śliwiński został przewodniczącym Rady Miasta Świnoujście.
Dziękuję bardzo panu nowemu przewodniczącemu. Gratuluję. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad.